Bardzo dobry wieczór, jak zwykle. Wieczór jest zawsze dobry, kiedy jesteśmy z Wami, moi kochani, kiedy jesteśmy na wizji naszego wideobloga Pora na Seniora. Czekamy cały tydzień na tą godzinę osiemnastą w piątek, żeby pokazać, żeby pokazać Wam, co nowego dla Was wymyśleliśmy, co nowego stało się w tym tygodniu w naszym wideoblogu. No ale od czego zaczynamy? Zaczynamy od czołówki. Mm, okay. Tak jest, nasza czołówka, nasza wizytówka, radośni i aktywni. E, przypominam jeszcze, gdyby ktoś wchodził dzisiaj pierwszy raz, że naszego wideobloga prowadzimy wspólnie. Ja się nazywam Elżbieta Tomczyk-Miczka, czyli Carmen. Jest z nami też e, Natasza Bakosz-Czurowska, historyk sztuki, przewodnik po Krakowie, znawczyni Piwnicy pod Baranami, o czym dzisiaj się przekonacie. Za kamerą stoi mój mąż Krystian Miczka. Kaowcem kulturalno-oświatowym specjalnie dla Was stał się Andrzej Czapliński, pomaga nam w sprawach informatycznych Tomek Rybała i pomaga nam jeszcze wielu, wielu innych seniorów i nie tylko wolontariuszy, którzy nam pomagają te programy dla Was układać. Cóż takiego ważnego się wydarzyło? Wydarzyło się to, że nasz konkurs został rozstrzygnięty. Konkurs, który ogłosiliśmy tydzień temu, dotyczył Banku Żywności. Nagrodą był kubek, bardzo ładny, klimatyczny, kolorowy kubek i ten kubek, nagrodę wygrała pani Cecylia Mucha. I tu mamy pytanie, ja zaraz sprawdzimy na czacie, Na czacie, czy pani Cecylia jest z nami? Jest z nami pani Cecylia. Bardzo się cieszymy, bo oto musimy umówić się na odbiór tego kubka, bo pani Cecylia jest naszą wierną, wierną oglądaczką. To jest kubeczek. I z pewnością ten kubek jej się bardzo należy, bo jest z nami, komentuje, pisze, co nas bardzo cieszy, bo właśnie tego potrzebujemy. I musimy jej ten kubek jakoś przekazać. Więc ja mam taką propozycję, prośbę, pani Cecylio, na naszym wideoblogu w informacjach jest e-mail, a zresztą ja ten e-mail powiem zaraz, to jest pora dla seniora małpa gmail kropka com. I jakby pani mogła na tym mailu napisać nam do siebie namiary, skontaktujemy się i umówimy się, w jaki sposób w tych nienaturalnych czasach możemy się spotkać w sposób naturalny, żeby przekazać pani nagrodę. No cóż, moi drodzy, zaraz zobaczymy, pani, pani Cecylia jest z nami na czacie. Zerkniemy jeszcze na tego czata, tak? Jest, tak, jest, jest Natalia. Dobrze, fajnie. Widzimy się. Zapraszam zawsze do komentowania naszych wydarzeń, tego wszystkiego, co się dzieje na czacie, a później do zostawiania komentarzy pod filmikami, a potem również do kontaktowania się z nami w czasie transmisji. Chciałam się pochwalić, że w tym tygodniu wyjechałam sobie w Tatry na jeden dzień, szybciutki wypad, tak dla zdrowia, żeby się trochę odświeżyć i nie mogę się powstrzymać, żeby Wam puścić małą impresję z mojego przejścia przez Tatry. To nie były wysokie Tatry, <clears throat> nie były to wysokie góry, to były Tatry zachodnie. Przeszłam czerwonym szlakiem z Nędzówki na Przysłop Miętusi, potem do Doliny Małej Łąki na Wielką Polanę Małołączańską. No taki sobie spacerek, powiedzmy, na cztery godzinki. Przepiękna pogoda, przepiękne widoki, przepiękne krajobrazy. Człowiek zapomina o wszystkich problemach. I nawet takie niespodzianki, jak tutaj widzicie, się zdarzają na polanie przy Przysłopie Miętusim. Góry piękne, romantyczne, zupełnie inny świat. Troszkę śniegu już spadło. No i przepiękne właśnie lodowo, lodowe niespodzianki, lodowe ornamenty, kryształowe ozdoby na potoku.
Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że nie po to, żeby tylko pochwalić się, że byłam na wycieczce i pokazać, jakie piękne są Tatry, ale chciałam po- pokazać jakiś taki mechanizm, bo ja wrzuciłam ten swój wyjazd na Facebooka, czy tam rozmawiałam z kimś i każdy mówi, ale masz fajnie, ale ci dobrze, ale super, ale ci zazdroszczę. A przecież to nie ma być tak, że mówicie, ale ci fajnie, tylko przecież każdy z was, literalnie każdy, może wsiąść czy w samochód, czy w szwagropol, który chodzi regularnie do Zakopanego. Jak wyjedziecie o ósmej rano, jesteście już o dziesiątej w Zakopanem, dziesiąta dwadzieścia w Dolinie Kościeliskiej. Przebiegacie sobie tą czy inną trasę. O trzeciej, czwartej robi się późno, więc wsiadamy z powrotem w dowolny środek transportu. Wieczorem jesteśmy w domu, naładowani dawką wspaniałej energii, e, odświeżeni, zrelaksowani i e, z nową, czystą głową do dalszych działań. Więc e, proszę Was bardzo, to nie chodzi tylko o tą wycieczkę, o te Tatry, tylko w ogóle o sposób myślenia. Ale Tobie jest fajnie, by Ty sobie także jeszcze inaczej. Każdy z nas może to osiągnąć. Każdy z nas może pojechać w góry, może pojechać gdzie chce, może w każdej chwili zrobić sobie tę przyjemność, zrelaksować się, odpocząć. Kochajmy siebie, myślmy o sobie i sprawiajmy sobie takie małe przyjemności. Ale co do przyjemności, to mm, musimy przypomnieć, że w tym roku nawiązujemy do roku Piotra Skrzyneckiego. Obiecałam Wam kilka różnych filmików z tej, w tej tematyce i dzisiaj na razie pierwszy z nich, czyli Natasza, nasza Natalia, która spędziła kilkanaście dobrych lat swojego życia w Piwnicy pod Baranami i miała okazję przyjrzeć się, jak to wszystko działa. Na razie, ponieważ mamy rok Piotra Skrzyneckiego, Natasza opowie nam o Piotrze.
Więc bał się, bał się nudy, bał się takiej szarości, walczył na swój sposób, więc stąd ten kabaret, gdzie można było się pośmiać, gdzie można było się napić, gdzie można było robić rzeczy, które były niedozwolone <laughs> w innych miejscach, takie frywolne. Można było flirtować, można było, można było się prowadzić niezbyt elegancko.
Mała zmiana planu, niespodzianka, mikrofon o mało co mi nie spadł. To ja wasz kaowiec, jak to pięknie Ela mnie nazywa. Tak, Piwnica pod Baranami to jedno ze wspaniałych krakowskich magicznych miejsc i za tydzień opowiemy wam w krótkiej relacji o koncercie, który co roku w okolicach dwunastego września, czyli w dniu urodzin Piotra, który to koncert się odbywa dla Piotra S. oraz opowiemy o jubileuszowej sesji poświęconej właśnie Piotrowi Skrzyneckiemu. Ja chciałbym również zapowiedzieć materiał, ponieważ zbliżają się Andrzejki, troszkę pro domo sua. Zbliżają się Andrzejki. Andrzeja jest w poniedziałek, ale noc Andrzejkowa jakże ważna jest z niedzieli na poniedziałek. Spotkaliśmy przed Muzeum Etnograficznym panią kustosz tego muzeum Małgorzatę Oleszkiewicz, która opowiedziała o tradycjach andrzejkowych. Wprawdzie te tradycje związane były głównie z młodymi pannami, które sobie wróżyły szybkie zamąż pójście, ale w niczym to nie przeszkadza, żeby my, nieco już może nieco starsi i obarczeni mężem, żoną lub licznym gronem przyjaciół, żebyśmy właśnie w sobotnie, jutrzejsze popołudnie, czy wieczór, czy w niedzielę wieczorem trochę takich zabaw andrzejkowych sobie nie przypomnieli w gronie domowym, ponieważ niestety w dalszym ciągu kawiarnie, restauracje, kluby są zamknięte. Tak więc zapraszam do zabawy wszystkich Państwa, a jeszcze chciałem powiedzieć, że w przyszłym tygodniu opowiemy o Świętym Mikołaju, o tradycji Mikołaja w Polsce. Ela z Krystianem byli kilkanaście dni temu w Bari i podzielą się zdjęciami, bo przecież tam ten biskup Miry, szlachetny, wspaniały człowiek, spoczywa. Tyle krótkich zapowiedzi. Ja teraz się przełączam, oddaję mikrofon Eli, więc na chwilę znikam.
Konkurs. Konkurs.
Oj, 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 oj. To też wszystko powiedziałem już.
Tak, kochani moi, zmiana na planie, przekazanie mikrofonu i pokazała się Wam plansza. Plansza dotyczy Piwnicy pod Baranami. W którym roku założono kabaret Piwnica pod Baranami? Do wygrania torba ekologiczna, zaraz Wam pokażemy. Oczywiście podpowiedź znajdziecie w filmiku i pod tym filmikiem zostawcie odpowiedź w komentarzu. Powtarzam, w którym roku założono kabaret Piwnica pod Baranami. Ten filmik, który pokazaliśmy przed chwilą z Nataszką, to jest tylko jak zwykle zapowiedź filmiku, który obszerniej opowiada o piwnicy, o, tylko to jest fragment tego, co chcemy Wam powiedzieć, i o tajemnicy, którą zdradza nam Natasza, która dotyczy Piotra Skrzyneckiego. I zapraszamy, ten filmik już jest u nas na wideoblogu od dwóch dni, od wczoraj właściwie, i można sobie tam znaleźć odpowiedź na to pytanie konkursowe. Pokażę też, co można wygrać. Torba ekologiczna, międzypokoleniowa, więc zapraszamy do odpowiedzi. Odpowiedź, w którym roku założono piwnicę, znajdziecie w filmiku, a pod filmikiem komentarz pozwoli nam wyłonić kolejnego zwycięzcę. I o, co, o to, co kolejna rzecz, którą Wam chcemy zaprezentować, to właśnie opowieść o Andrzejkach i wprawdzie Andrzej nam tutaj już zaanonsował, ale pokażemy taką zapowiedź filmową.
Jak to teraz wygląda?
Dobrze, dobrze.
Bardzo dobrze dzwonek słychać.
Dobra, to ja tylko... Pani Małgorzata Oleszkiewicz, kustosz Muzeum Etnograficznego w Krakowie. Bardzo prosimy o informacje związane z Andrzejkami w Krakowie, a może i pod Krakowem. Jakie były zwyczaje, obyczaje, jak to, jak to się działo.
Tyle na razie, nie będziemy zdradzać tajemnic. Niech ten króciutki filmik z zapowiedzią zachęci Was do tego, żebyście jak zwykle weszli w naszego wideobloga, poszukali filmika pod tytułem Andrzejki, czyli jak znaleźć męża, i zobaczyli, co ma do powiedzenia pani Małgorzata Oleszkiewicz, kustosz Muzeum Etnograficznego. To będą takie ciągi Andrzejki i Mikołajki i ciąg Piwnicy pod Baranami, którą będziemy kontynuować. I teraz wracamy na nasze podwórko casowskie. Pokazaliśmy już Wam kiedyś, jakiś czas temu, jak C A S Radosny Senior organizuje sympatyczne, radosne akcje pomocy swoim mniej sprawnym kolegom, dostarczając im paczki. To, to teraz będziemy znów pokazywać kolejną akcję Radosnego Seniora. Nie wiem, czy wiecie wszyscy, a jeżeli nie wiecie, to warto wiedzieć, że na Facebooku Radosnego Seniora co tydzień we wtorki o godzinie dwunastej pani przewodnik oprowadza nas po Krakowie. I to jest bardzo ciekawe oprowadzanie z dwóch względów. Po pierwsze, większość filmów, które oglądamy sobie z Krakowa, jakichś wycieczek, ciekawostek, jest to film już zmontowany, pokazuje okiem kamery, okiem tego, który kręcił. Natomiast te wycieczki odbywają się absolutnie na żywo, czyli przez całą godzinę pani przewodnik idzie, opowiada, kamera jej towarzyszy, a my mamy wrażenie, że idziemy koło pani przewodnik, bo po prostu to wszystko odbywa się w czasie absolutnie naturalnym. Od pierwszego kroku, który pani przewodnik stawia o dwunastej, do ostatniego jesteśmy z nią, towarzyszymy jej i widzimy dokładnie to, o czym ona w danym momencie mówi. Także zachęcam do tych wycieczek. Co tydzień jest inny temat, co tydzień bardzo ciekawe. My tam byliśmy, była też telewizja Kraków, która pokazuje to, co dzieje się w C A S-ach w programie Czas Pogodnej Jesieni w czwartki o osiemnastej dziesięć. Zachęcam też, żeby wchodzić na telewizję Kraków w tym czasie, Czas Pogodnej Jesieni, czwartki osiemnasta dziesięć. A my pokażemy teraz, jak zakończył się ten spacer, bo zakończył się muzyczną niespodzianką. I to jest dla Państwa też bardzo ciekawe wydarzenie.
Dzisiaj widzimy się na Kazimierzu i tutaj właśnie z Kazimierza rozpoczyna się kolejny wtorkowy spacer wycieczki ze zwiedzaniem Krakowa. Centrum Aktywności Seniorów Radosny Senior prowadzi nas, naszych seniorów, wraz z panią przewodnik na żywo. Są to transmisje zwiedzanie na żywo co tydzień we wtorki.
Kazimierz, najbardziej klimatyczna i nastrojowa dzielnica Krakowa. Ci, którzy wejdą na Facebooka C A S-u Radosny Senior, żeby oglądać cotygodniowe wycieczki prowadzone przez przewodniczkę, dzisiaj będą mieć niespodziankę, bo oto na ulicy Szerokiej na Kazimierzu czeka nas występ znanego tenora.
Każdy spacer jest zakończony muzyczną niespodzianką. Dzisiaj będzie to pan Jakub Oczkowski z wykonaniem z repertuaru Skrzypka na dachu.
Wielki Pan! Hej! Brawo! Brawo!
Tak jest, to właśnie jest sprawa techniczna i naszego zaangażowania. Jak już zaczynamy mówić, to zapominamy o technicznych rzeczach i nie włączyłam mikrofonu. Więc kochani, całość tego występu, tego mini spektaklu Jakuba Oczkowskiego zobaczycie na pewno na Facebooku Radosnego Seniora, ale też na naszym filmiku zobaczycie większą jego część, ponieważ jak zwykle na wideoblogu znajdziecie filmik, który opowiada o zwiedzaniu Kazimierza z Radosnym Seniorem i z muzyczną niespodzianką. Ale to nie wszystko. Znajdziecie jeszcze na playliście Znani i Cenieni dla nas, dla seniorów, znajdziecie przekaz, którą bezpośrednio dla nas, dla seniorów przekazał nam tenor Jakub Oczkowski, który bardzo ma dużą słabość do widowni senioralnej, bierze udział w wielu imprezach organizowanych, a to w zlocie casów, a to w Dniach Seniora, a to w innych tam festiwalach, koncertach i mówi, że ma wielką słabość do widowni senioralnej i myślę, że z wzajemnością, bo któraż starsza pani nie oprze się urokowi młodego, przystojnego tenora. I e, także podsumowując, e, nowe filmiki, które pojawiły się w związku z dzisiejszą transmisją, to przypominam Natasza, która zdradza tajemnicę Piotra Skrzyneckiego, pani Kustosz, która opowiada o Andrzejkach, e, wędrówki muzyczne po Kazimierzu z panią przewodnik Radosnego Seniora i przekaz, wypowiedź, pozdrowienia od tenora Jakuba Oczkowskiego dla nas seniorów. To tyle z nowości. Zapraszamy znowu za tydzień. E, oglądajcie nas, odwiedzajcie naszego wideobloga. Jest tam tyle filmików, że długo można spędzić czas, żeby wszystkie przejrzeć, a co chwilę pojawiają się jeszcze nowe, nowe niespodzianki. E, powiemy też za tydzień troszeczkę więcej o akcji e, Urzędu Miasta, które są skierowane do seniorów przed świętami, czyli o paczkach i nie tylko Urzędu Miasta, bo wiele instytucji dba teraz o, przypomina sobie o tym, że są ludzie potrzebujący, w jakiś tam sposób przekazuje paczki, są sponsorzy, którzy fundują specjalne nagrody i myślę, że to też jest temat, który poruszymy jeszcze przed świętami. A teraz, żeby przypomnieć seniorom, co mogą wykorzystać, z jakich form opieki mogą skorzystać, to przypominamy.
Czyli na Facebooku Senior w Krakowie możemy się kontaktować i różne ciekawe rzeczy pobierać stamtąd. W Urzędzie Miasta działa Złota Rączka. Kto sobie chce przed świętami jeszcze dokonać jakichś drobnych napraw, dzwoni pod ten numer. Kto chce sobie porozmawiać ze studentem U J u albo zna seniora, który jest samotny i potrzebuje takiej rozmowy, dzwoni pod ten numer. Osoba starsza powyżej osiemdziesięciu pięciu lat, jeżeli znamy taką i chcemy jej pomóc, to możemy ją zaprowadzić do podologa albo zamówić jej asystenta, który będzie jej pomagał tak w życiu codziennym po prostu. Taki, taki jakby dama do towarzystwa, studentka. To bardzo miła forma pomocy. Są jeszcze możliwości przeróżnych telefonów w różnych sprawach, a wszystko to i jeszcze inne wiadomości znajdziecie na stronie, którą specjalnie miasto Kraków przygotowało dla seniorów, czyli w w w kropka dla seniora kropka krakow kropka p l i tam z pewnością dowiecie się wielu ciekawych rzeczy. O, widzę, że nasz czat pęka jeszcze po, od y, różnych wpisów. Będzie można je sobie jeszcze zobaczyć, a na razie bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję za te wpisy, za komentarze, dziękuję, że jesteście z nami, że nas oglądacie. Piszcie, lajkujcie i podpowiadajcie tematy, czego chcielibyście się dowiedzieć, z kim chcielibyście zobaczyć naszą rozmowę, co Was interesuje, a może jakieś całkiem zwariowane od czapki pomysły, bo my lubimy też zwariowane pomysły, odjechane, żeby było ciekawie, żeby było fajnie, żebyśmy sobie tą szarą rzeczywistość ubarwiali jak najbardziej. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.